Pojęcie demokracji w Unii Europejskiej to temat, który wydaje się na ogół znany i powszechny. Sam tak uważałem. Jednak spędziłem wiele godzin, by znaleźć odpowiedź, czym właściwie jest demokracja i jakie ma znaczenie w Unii. Bo przecież musi jakieś mieć. Unia Europejska od samego początku była projektem integracyjnym, mającym na celu utrzymanie pokoju wśród państw. Stanowi to zasadniczy cel, który Unii udaje się osiągnąć od ponad sześćdziesięciu lat. Jako wspólnota państw o zbieżnych poglądach Unia Europejska opiera się na podstawowych wartościach, takim jak demokracja, którą chcą propagować zarówno w wymiarze wewnętrznym, jak i zewnętrznym. Zgodnie z tą wizją Unia Europejska stworzyła konkretne działania wspierające demokrację i pokój na świecie. Jej celem jest również uwzględnienie dążenia do pokoju i demokracji we wszystkich innych działaniach zewnętrznych, w takich dziedzinach jak handel, rozwój, polityka, szerzenie demokracji, wspólna polityka zagraniczna oraz stosunki polityczne i dyplomatyczne z państwami trzecimi. Tak, aby każde państwo decydowało w każdym obrębie owych działań, ale i nie tylko. By każdy człowiek mógł wyrazić swoje zdanie, Unia Europejska zyskała reputację organizacji stosującej miękką siłę i kierującej się spójną wizją oraz wizerunek skutecznego podmiotu działającego na rzecz pokoju i demokracji. Jako obywatele Unii Europejskiej jesteśmy w centrum działań Europy oraz tego, w jaki sposób i dlaczego są podejmowane działania. Europa nie może podejmować decyzji samowolnie lub w próżni. Ponadto może działać tylko wówczas, gdy dany cel można najlepiej osiągnąć wspólnie, aniżeli podejmując niezależne działania na poziomie poszczególnych krajów. W tym kontekście niedawne sondaże wykazały, że obywatele oczekują, że Unia Europejska będzie jeszcze bardziej aktywna w promowaniu demokracji w stosunkach zewnętrznych, co z pewnością powinno wzmocnić jej zaangażowanie na rzecz dalszych postępów w kluczowym obszarze. W Unii Europejskiej każdy dorosły obywatel ma prawo głosować, wyrażać swoje zdanie. Prawo obywateli do głosowania jest kluczowym elementem każdego systemu demokratycznego. Czyli innymi słowy, Unia nam mówi, że każdy
Ma prawo do głosu i do obrony.